Witam, w tym odcinku będzie trochę podstaw dla początkujących, mianowicie doba robocza i zegarowa i tydzień roboczy i tydzień kalendarzowy. Jeżeli chodzi o dobę roboczą, dwadzieścia cztery godziny ma doba, wiadomo. Zacznijmy od przerw, czyli tak, takie podstawy mamy, że czterdzieści pięć minut przerwy musimy zrobić minimum po maksymalnym bloku jazdy cztery i pół godziny. To jest najpóźniej. To czterdziestkę piątkę możemy zrobić kiedy chcemy w trakcie czterech i pół lub najpóźniej bezpośrednio po. Czy to będzie po godzinie, po dwóch czy po trzech, to nieistotne. Można tak zrobić. I na przykład jak po dwóch godzinach zrobimy czterdziestkę piątkę, ja to nazywam jesteś rozgrzeszony, możesz jechać cały blok następny cztery i pół godziny. Tych dwóch godzin nie biorę pod uwagę, tylko jadę cztery i pół. Te dwie godziny, co były przed tą przerwą, jak najbardziej biorę pod uwagę, ale w skali całego dnia jazdy. To jest jedna rzecz. No i wiadomo, że cztery i pół i minimum czterdzieści pięć to są takie podstawy. No i teraz możemy przerwę czterdzieści pięć minut podzielić na dwa odcinki. Pierwszy co najmniej piętnaście, słowo klucz co najmniej, może być więcej. I drugi co najmniej trzydzieści, który możemy wbić w cztery i pół godziny jazdy. Czy to w pierwszym bloku, czy w drugim jazdy. I teraz na przykład po dwóch godzinach robimy dwadzieścia pięć minut przerwy. Jest to więcej jak piętnaście, jest to piętnastka. Bo nie może być mniej. To jest taka gra słówek. Oczywiście każdy robi jak najmniej, jak się trzeba gdzieś tam szybko do celu dojechać. No ale taką granicę też powiem i taki fajny przykład, że ta piętnastka jak będzie czterdzieści cztery minuty trwała, to będzie dalej piętnastką. Przepisową, tak widzi to kontrolujący. Nie może być tak, że na przykład jak przedłużymy sobie piętnastkę na czterdzieści minut, to sobie tą drugą trzydziestkę odejmiemy. Czyli drugą część i tak musimy zawsze zrobić minimum trzydzieści. Takie książkowe, no to dwie godziny jadę, piętnaście minut przerwy, dwie i pół, maksymalnie dwie i pół i trzydzieści minut przerwy drugą część. Czyli ten, ten drugą część podziału przerwy, tą trzydziestkę, nie mogę zrobić później jak cztery i pół od zaczęcia jazdy, czyli to, co było przed tą piętnastką, biorę pod uwagę i najpóźniej po czterech i pół od ruszenia muszę zrobić drugą część. Z tym, że tak jak wspomniałem, jak zrobimy trzydzieści minut pierwszą część, to mimo że przedłużyliśmy pierwszą, tą piętnastkę, to nie możemy odjąć od drugiej i zrobić piętnastkę drugą. Musimy i tak drugą trzydziestkę, żeby to się nie myliło.
I w żargonie spedytorów mamy coś takiego, że powie wam spedytor, jutro jedź na piętnastkę, a pojutrze na trzynastkę. Skąd się to wzięło? Nie ma tego w przepisach. Oni taki żargon sobie przyjęli od lat. Mają na myśli odejmowanie odpoczynku dziennego od doby zegarowej, czyli dwadzieścia cztery godziny ma doba, minus dziewięć godzin odpoczynek skrócony, no to mamy piętnaście godzin aktywności. No i wiadomo, że jak dwadzieścia cztery minus jedenaście regularny dzienny, no to odejmiemy, to mamy trzynaście godzin aktywności. Czyli krótko, jak ekspedytor mówi do mnie na piętnastkę, czyli ma na myśli, żebym zrobił odpoczynek dzienny skrócony. Co do tych skróconych, można je robić yy, co dzień, co drugi dzień, jak się tam chce, ale nie więcej niż trzy razy, ale nie w tygodniu. To jest jedyny przepis, który się nie trzyma pojęcia tygodnia. Wszystko inne jest w tygodniu, czyli na tydzień ile możemy wyjechać godzin, na tydzień zrobić nie więcej jak dwa razy przedłużenie jazdy do dziesięciu godzin, to tak. Natomiast ten jest jedyny przepis, który nie trzyma się pojęcia tygodnia, tylko można zrobić nie więcej jak trzy skrócenia odpoczynku do dziewięć, nie mniej jak dziewięć godzin, krócej jak jedenaście, ale trzy razy pomiędzy dwoma tygodniowymi okresami odpoczynku. Tygodniowy okres odpoczynku jest to tak zwana niedziela dla kierowcy, można powiedzieć, czyli czterdzieści pięć godzin kierowca musi odpoczywać, to jest regularny, a skrócony to jest nie mniej jak dwadzieścia cztery godziny. No, kierowca nam w przepisach, postawach mamy, że co sześć dób zegarowych od zakończenia tygodniowego odpoczynku do kolejnego tygodniowego maksymalnie może być aktywny sześć dób zegarowych i musi zrobić ten tygodniowy. No i jest taka rzecz, że, że tygodniowy może wyjść we wtorek i w następny wtorek, w środę i w środę. I pomiędzy wtorkiem a wtorkiem, środą a środą na przykład mamy sześć dób zegarowych i w tych sześciu dobach nie więcej jak trzy razy mogę skrócić odpoczynek dzienny do dziewięciu godzin z jedenastu. Może być dziesięć, dziewięć i pół, to to jest wszystko skrócenie, nie? Yy, bo podstawą to jest regularny. Czyli to jest jedyna różnica, która się nie trzyma pojęcia tygodnia. I oczywiście pojęcie tygodnia brzmi jak? Ano od zero zero w poniedziałek do dwudziestej czwartej w niedzielę to jest tydzień. Tak brzmi pojęcie z rozporządzenia pięć sześć jeden. I Tydzień roboczy, prawda? Mamy coś takiego, że może zazębiać nam przez weekend i musimy pilnować tej dziewiątki nie więcej jak trzy razy między tygodniowymi okresami odpoczynku. Natomiast doba robocza kierowcy może być krótsza niż doba zegarowa. Zrobimy siedem osiem godzin jazdy z przerwą, to będzie dziewięć aktywności. Zrobimy dziewiątkę, mamy osiemnaście w sumie wszystkiego. No i zostaje się jeszcze sześć w starej dobie zegarowej, tak? Czyli wstajemy sobie i rozpoczynamy nową dobę, dobę roboczą w starej dobie zegarowej. Nie ma problemu. Tylko tych dób roboczych w ciągu takiego tygodnia kalendarzowego, no to będzie więcej. Lub tygodnia roboczego, tak? Będzie więcej niż sześć. Jak najbardziej jest to dopuszczalne, ważne, żebyśmy nie przekroczyli jazd pięćdziesiąt sześć na tydzień, na dwa tygodnie dziewięćdziesiąt, wiadomo, jazda to jest samo kręcenie się kół, nic więcej. I oczywiście takie podstawy, że też mamy na dwa tygodnie kolejne zrobić nie więcej jak dziewięćdziesiąt godzin jazdy, z tym, że tygodnie się zazębiają. Pomiędzy pierwszym a drugim nie więcej jak dziewięćdziesiąt, drugim a trzecim nie więcej jak dziewięćdziesiąt, trzecim a czwartym nie więcej jak dziewięćdziesiąt godzin jazdy. Czyli to nie jest tak, że jak dwa tygodnie dziewięćdziesiąt godzin jazdy i jestem rozgrzeszony, następne dwa tygodnie to jest coś nowego. Nie, zawsze inspektor patrzy, co było tydzień wcześniej. Jak tydzień wcześniej wyjechałeś czterdzieści godzin, no to do dziewięćdziesięciu w tym tygodniu następnym, co jesteś, możesz wyjechać, yy, pięćdziesiąt tylko, tak? A nie pięćdziesiąt sześć. Zawsze patrzę to, co było tydzień wcześniej i w następnym ile możemy wyjechać. To jest jedna rzecz. I tak samo jeżeli chodzi o odpoczynki tygodniowe. Na dwa kolejne tygodnie kierowca wykorzystuje co najmniej dwa regularne lub jeden może być skrócony, jeden regularny. I inspektor patrzy, co było tydzień wcześniej. W ogóle program TachoSpeed to od razu mu wyświetli. Tydzień wcześniej zrobiliśmy odpoczynek tygodniowy regularny, no to w tym tygodniu musimy zrobić odpoczynek skrócony. Możemy, możemy też regularny. Ale na przykład w zeszłym tygodniu zrobiliśmy odpoczynek, tam się pisze o dwa kolejne tygodnie. No ale zawsze mówimy też, zazębiają się i musimy patrzeć, co było tydzień wcześniej. Tydzień wcześniej było, bo są dwa kolejne, skrócony, no to w tym tygodniu musimy już regularny zrobić. Czyli traktujemy tygodnie naprzemiennie co do ilości godzin jazdy, jak i odpoczynków tygodniowych. Takich trochę podstaw w tym odcinku dla początkujących. Dzięki, cześć, piszcie w komentarzach.